W najbliższy weekend odbędzie się finał czwartej edycji zbiórki karmy na rzecz Schroniska dla bezdomnych zwierząt. Oprócz podsumowania zbiórki prowadzonej przez ostatnie tygodnie na Puławian czeka wiele atrakcji.
Zbieramy karmę wysokiej jakości, dobrej jakości. Karmę, którą zbieramy, możecie znaleźć na stronie Puławskiego Schroniska. W tym roku już nie jako Central Park, a jako Central Park i Stowarzyszenie Razem dla Puław. Mamy przyjemność zorganizować to wydarzenie. Między innymi dlatego, że połączyliśmy siły, z tak wielką pompą może być ono zorganizowane. Wielki finał na placu Chopina. Przewidujemy moc atrakcji dla dzieciaków, zarówno mniejszych, jak i większych, również i dla dorosłych. Odbędą się loterie i uwaga, to samo co w tamtym roku. Żaden los nie przegrywa. Wystarczy, że wrzucicie przysłowiową złotówkę na rzecz schroniska do puszki i zgarniacie wypasione nagrody. Jakie? O tym znajdziecie więcej informacji w naszym wydarzeniu, zarówno na stronie stowarzyszenia, jak i na stronie naszej restauracji. Na finale na placu Chopina dwudziestego drugiego października e, będą również strefy gastronomiczne, a cały dochód ze stref gastronomicznych zostanie przekazany na rzecz Puławskiego Schroniska i tutaj wielkie ukłony dla Fundacji Sarigato Karmimy Psiaki, która jest partnerem społecznym całego wydarzenia. E, oprócz tego e, dmuchańce dla dzieci, będą rewelacyjne koncerty, e, koncerty naszych lokalnych artystów, e, jakich nie zdradzę, zachęcam do e, wzięcia udziału w tym wydarzeniu.
Finał zbiórki karmy odbędzie się w najbliższą niedzielę w godzinach od jedenastej do osiemnastej na placu Chopina.